28 października wspominamy apostoła Judę Tadeusza. O życiu świętego Judy nie wiemy prawie nic. Miał przydomek Tadeusz, czyli odważny. Czytamy o nim u Mateusza w rozdziałach 10 i u Marka w 3. Nie wiemy, dlaczego ewangeliści tak go nazywają. Był bratem świętego Jakuba Młodszego, apostoła. Dlatego bywa nazywany również Judą Jakubowym. Nie wiemy, dlaczego Orygenes, a za nim inni pisarze kościelni nazywają Judę Tadeusza także przydomkiem Lebbeusz. Mogłoby to mieć jakiś związek z sercem, ponieważ hebrajski wyraz leb znaczy tyle co serce, albo wywodzić się od pewnego wzgórza w Galilei, które miało nazwę Lebba. Był jednym z krewnych Jezusa. Prawdopodobnie jego matką była Maria Kleofasowa, o której wspominają Ewangelie. Imię Judy umieszczone na dalszym miejscu w katalogu apostołów sugeruje jego późniejsze wejście do grona uczniów. To on przy ostatniej wieczerzy zapytał Jezusa: Panie, cóż się stało, że nam się masz objawić, a nie światu? Dlatego niektórzy uznają za zasadne przypuszczenie, że święty Juda, przystępując do grona apostołów, kierował się na początku perspektywą zrobienia przy Chrystusie kariery. Juda jest autorem jednego z listów Nowego Testamentu. Sam w nim nazywa siebie bratem Jakuba. Z listu wynika, że prawdopodobnie był człowiekiem wykształconym. List ten napisał przed rokiem 67, gdyż zapożycza od niego pewne fragmenty i słowa święty Piotr. Po zesłaniu Ducha Świętego Juda głosił Ewangelię w Palestynie, Syrii, Egipcie i Mezopotamii. Niektóre z wędrówek misyjnych odbył razem ze świętym Szymonem. Część tradycji podaje, że razem ponieśli śmierć męczeńską. Inne mówią, że Szymon został zabity w Jerozolimie, a Juda Tadeusz prawdopodobnie w Libanie lub w Persji. Kult świętego Judy Tadeusza jest szczególnie żywy od XVIII wieku w Austrii i w Polsce. Bardzo popularne jest w tych krajach nabożeństwo do świętego Judy jako patrona od spraw beznadziejnych. Z tego powodu w wielu kościołach odbywają się specjalne nabożeństwa ku jego czci połączone z odczytaniem próśb i podziękowań. Czczone są także jego obrazy. Jest patronem diecezji siedleckiej i Magdeburga. Jest także patronem szpitali i personelu medycznego. W ikonografii święty Juda Tadeusz przedstawiany jest w dużej czerwonej szacie lub w brązowo-czarnym płaszczu. Trzyma mandylion z wizerunkiem Jezusa. Według podania jako krewny Jezusa miał być do niego bardzo podobny. Jego atrybutami są barka rybacka, kamienie, krzyż, księga, laska, maczuga, miecz, pałki, którymi został zabity, topór. Niech Pan Bóg Tobie we wszystkim błogosławi, a Ciebie, święty Judo Tadeuszu, proszę, wyjednuj potrzebne nam łaski, nawet jeśli wydaje się, że sprawa jest beznadziejna.